Wśród rodzeństwa mają między innymi starszą o dwa lata siostrę Lady G. Zasadę nadawania imion znanych gwiazd estrady nowonarodzonym dikdikom opiekunowie wprowadzili wraz z narodzinami pierwszego malucha wiosną pięć lat temu, mówi Joanna Kij z Ogrodu Zoologicznego we Wrocławiu.
Jeżeli chodzi o hodowlę taką jak u nas w ogrodzie zoologicznym, nie są zbyt wymagające, natomiast trzeba pamiętać o tym, że to są to zwierzęta bardzo płochliwe. Ich jedynym sposobem na uniknięcie niebezpieczeństwa w środowisku naturalnym to jest ucieczka, a potrafią biec naprawdę szybko, bo nawet do czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. W związku z tym, przygotowując wybieg, trzeba pamiętać o tym, żeby miały miejsca, gdzie będą czuły się bezpiecznie, czyli kryjówki, tam gdzie nawet opiekun nie wejdzie, po to, żeby zwierzęta, kiedy się wystraszą, nie zrobiły sobie krzywdy, tylko się właśnie ukryły tam, gdzie się czują bezpiecznie.
Dla słuchaczy naszego radia, którzy nie widzą tego zwierzątka, ono wyglądem przypomina...
Przypominają trochę krzyżówkę sarny z zającem, czyli mają piękne, takie duże oczy, jak sarny, natomiast tylne nogi troszkę przypominają skoki zająca. Dikdiki mają dwie bardzo ciekawe, przynajmniej dla mnie, cechy charakterystyczne. Pierwsza to jest taki przedłużony jakby pysk na końcu. Trochę przypomina to jak ryjek Alfa, nie wiem, czy Państwo pamiętacie taki serial. Dosyć zabawnie to wygląda w momencie, kiedy one jedzą, żują i im się faktycznie ten nos tak fajnie wydłuża i porusza się w lewo, w prawo, w górę, w dół. No ja bym mogła godzinami niemalże na to patrzeć. U nas one się naprawdę dobrze czują i co jest niesamowite, w przeciągu pięciu lat doczekaliśmy się trzynastu maluchów, więc całkiem sporo. No ale też nie ma się co dziwić, ich ojcem jest Federico, a no imię zobowiązuje.
Ciągle nieznana jest płeć trzynastego dikdika, ponieważ zwierzęta bardzo bronią swojej prywatności. Andrzej Stefańczyk, Muzyczne Radio.